Hejka misiaczki, na moim kanale dzisiaj gramy w Movie Star Planet, tak. Dzisiaj będziemy em, pisać do takich, że będziemy pisać, że hej, miałam ci dać drip, e, że hej, e, miałam komuś dać dripa, dripa, ale nie pamiętam e, jaki był nick i napiszę, że przypadkiem to nie ty i zobaczymy, czy ludzie są uczciwi, więc zaczynamy, e, piszemy do Lolbit dwa tysiące osiem to hej, miałam ci, nie, hej, miałam e, dać komuś dripa, ale nie pamię-, pa-, pamiętam nicku. Nicku. Czy to przypadkiem nie ty? Okej, zobaczymy, czy odpisze nam. Hmm. W ogóle jak jest e, słaba jakość, to przepraszam, ale nagrywam telefonem, więc nie wiem, czy mnie słychać, ale napiszmy do jeszcze do jednej osoby, do Glamy. To... Hmm, kurczę. Hej! O, o, czekajcie. Zaraz, bo Lolbit coś nam pisze. Hmm. Oby nie oglądała. Nie, to nie ja. Pomyliłaś mnie z kimś. O, no to widać, że Lolbit jest uczciwa. No to, no, dziękuję za uczciwość. Tak, to jedna osoba jest uczciwa. Tutaj zadam. Tutaj zamknę już. Teraz hejka. Miałam komuś dać e, dripa, ale nie pa, nie pamiętam nicku. Hmm. Czy to przypadkiem nie ty? Dobrze, zobaczymy. Hmm, zobaczymy. Teraz tu. A nie, nie, bo to moje konto. Nawet jestem na nim zalogowana. Coś mało osób trzeba pozapraszać. M- nie, musimy iść na czat. Tutaj o. Musimy iść, nie wiem, do kawiarni pójdziemy. <clears throat> <coughs> Przepraszam za mój kaszel, ale jestem trochę przeziębiona. Dlatego tutaj na razie gle, glame, czy jakoś glamę, nie wiem. Przepraszam, ale nie umiem mówić, tak? <laughs> Nie umiem mówić. I musimy szybko znikać. Nie wiem, weźmy tą osobę, tak. Dobra, szybko zniknęliśmy i piszemy. O, jeszcze jakaś osoba nas zaprosiła, to może do niej też napiszemy. Dobra, Glam nam nie odpisuje. O, jakaś Lena nas zaprosiła, dobra. Hej, miałam dać komuś e, dripa, ale nie pamiętam nicku. Czy to przypadkiem nie ty? Dobra. Tutaj napisaliśmy, tutaj weźmy, zmniejszmy okienko. No dobrze. Tutaj on, tu dam tak. Tu napiszę teraz do Leny. Masakła. Ktoś wymiana Unii. O, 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 pisze, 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 pisze. Zobaczymy, co odpisze nam. Mm, nie, to nie ja. O, następna uczciwa, oso- uczciwa osoba. Okej. Dobra. Wow, już dwie uczciwe osoby. Więcej jest osób uczciwych niż nieuczciwych. Hej, miałam dać komuś dripa, ale, ale nie pamiętam nicku. Czy to przy, przypadkiem nie ty? No to zaraz skończymy ten odcinek. Yy, kończymy ten odcinek, jak Lena nam odpisze, a jak nie odpisze, no. Hmm. Dobra. W ogóle yy, zrobiłam nowy look. Yy, yy, zapraszam do... No pa. Zapraszam do oceniania go. Ja yy, i motyw ogólnie dzisiaj oceniam na sześć na dziesięć, bo... O, Lena nam odpisuje, więc... No, zobaczymy. Yy, no to zobaczymy. Noob. Yy, nie. Oj, telefon mi się ruszył, przepraszam. Dobra, nieważne z tym telefonem.
Okej. Okay. Um, o, o, piszę coś, piszę. Nie, to nie ja, ja nie oszukałabym cię. Dobrze, jednej osobie już się przyznała. No jeszcze, no coś piszę. Napiszę. Zapraszam. Zapraszam na kanał M M M S Pijaki Unicorny. Filmik. Film. Filmik będzie na kanale. Dziękuję za, za uczciwość. Dobra. No to już nam jeszcze coś pisze. Jak nam odpisze, to okej. No to dziękuję Wam za oglądanie. No i pa pa!